Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Ale dzisiaj kurna wam powiem, przyfarciłem. Poszedłem wysłać list. Wpadam do lokalnego sklepu z elektryką, a tam za ladą miła pani, spytałem się jej, puściłem oczko, dobra, nie puściłem oczka, spytałem się po prostu, czy mieliby na sprzedaż Switcha dwójkę. Poszła do szefa, kierownika, bo tam powiedziała, że parę sztuk może by mieli, ale większość rezerwacja, jak to dzisiaj, wiadomo. No i wróciła z tą piękną sztuką. Kurde, ale ja dzisiaj w farce. Naprawdę mi zrobiła dzień, miło podziękowałem, zapłaciłem od razu. Mnie w tym sklepie znają, więc pewnie dlatego też. Dobra, co tu mamy? Tutaj na obrazku widać, że ma być konsola, dwa pady. Czy to jest czwóreczka? Bliżej sobie zobaczę. A, zasilacz, znaczy zasilacz, dokładnie mówiąc. Są tutaj trochę, bo to razi za bardzo. O, teraz powinno być lepiej. No wiadomo, zasilacz, kabel do zasilacza, stacja dokująca na nowe Joy-Cony, uchwyty na Joy-Cony i kolejny kabel. Dobra. No to robimy opening. Tutaj jak widzicie, tak to wygląda. Bardzo fajne małe opakowanie. Żadnej nic tam nie było. To otwieramy, co nie? Tutaj widać, jest tą stronę. Jest instrukcja, jak to podpiąć nawet. Kładem. Ale fajnie zapakowane, wam powiem, kurna, no ja mam dzisiaj dzień dziecka, co prawda opóźniony, ale mam. Naprawdę przyszedłem tylko list wysłać. To jest pierwsza konsola w moim życiu, którą kupię w dniu premiery. Pierwsza konsola kupiona w dniu premiery przeze mnie, naprawdę. To jeden Joy-Con. Fajne to. Podoba mi się tutaj, że zrobili większe te przyciski. Mi się lepiej grało, wiecie, ja jestem dorosły chłop, człowiek, facet. To dla mnie jest spoko bardziej. Tu jest drugi Joy-Con. Ale będzie radości, wam powiem, co nie miara. I sam Switch. Wygląda jak tablet, co nie? <laughs> No i zobaczcie. Ogólnie jak widzicie, nie była konsola zabezpieczona jakąś tam folią, naklejką, czymś takim. Ale pięknie jest, widzicie? Jak się ładnie ekran zbija. Chciałem wam tu nagrywam. Rączki chciałem mieć wolne, co nie? Tutaj kładę z prawej. Ładnie to wygląda. Klawiatura, nie zepsuj mi konsoli, bo zajebie. <laughs> Teraz będę chował te co się. Wiecie, full spontan, kurna, full podjara, co będę ściemniał. Nie jestem na to przygotowany. O, to też jest w środku.
Instrukcja zapewne. O, i kabelki. Mamy instrukcję do Nintendo Switcha dwójki. W wielu językach, kto by to czytał. Sobie tu położę. Okablowanie. A, kabel HDMI, no jasne, ja głupi jestem. A tylko jakoś trzeba tę konsolę podpiąć do telewizora. No tutaj Joy-Conów te nowe uchwyty. Wiecie, te zabezpieczenia paski. Tę instrukcję odłożę z powrotem, ona mi tu jest do niczego niepotrzebna. Sobie na fotel położę. Dobra, co tu dalej mamy? Kabelek kolejny. To jest konsola, zasilacz, jak widzicie, co nie? Kabli nie będę wyciągał, pokazywał, bo to jest mniej ważne. Mamy uchwyt, ja tu tak delikatnie do tego podchodzę, jak widzicie. Ale fajny, kurde, ej, dobrze wyprofilowany, powiem, fajny w dotyku. Podoba mi się. Plus, minus. Ej, pod kolor jest, wiecie, żebym się, kurna, nie pomylił przypadkiem. <laughs> Idiotoodporne, dobra. Fajne, podoba mi się ten design, fajnie to wygląda. O, tutaj z prawej położę. Co tu mamy? Kolejne. A, stacja dokująca, wiadomo. Jestem ciekaw, w ogóle wam powiem, bo tu już widzę, że kabel jest do taki po prostu jak do starego Switcha. Też uprzedzili, że taka stacja dokująca nie podejdzie. Kurna, większe, fajniejsze widać. Taka stylówka fajniejsza. O, jest to samo wejście co do starego Switcha. Ale uprzedzili, że nie podejdzie. Ale ja mam na przykład stację dokującą z ROG Ally, wam powiem. O, tu są dwa USB-ki. No i bajer polega na tym, że prawdopodobnie się będzie dało podpiąć. O, mamy opcję LANa w końcu. Widzicie, tu jest wyjście na LANa, HDMI. Tu tak byśmy chcieli podpiąć jakieś inne gadżety. No to chyba by było tyle, jeśli chodzi o opening samego Switcha. Sobie to tak poukładam, żeby nie było. No to podsumowując, co mamy? Mamy stację dokującą, mamy samego Switcha, dwa Joy-Cony, okablowanie do Joy-Conów pod kolorki, jak widzicie, to jest spoko. To takie do też Joy-Conów, żebyśmy mogli zagrać sobie na joysticku zwykłym, to jest spoko. No, okablowanie, zasilanie, wszystko po prostu. Nic dodać, nic ująć. Jest git. Taki standardowy zestaw, a to wszystko naprawdę w małym pudełeczku, wam powiem, jest. To pudełeczko jest naprawdę małe.
W porównaniu do takiego Sony czy tam Xboxa, no to zobaczcie się, jakie to jest małe. Tu jest moja dłoń, widzicie? Widzicie, jakie to jest małe? I wchodzi. To mi się podoba właśnie. No. To myślę, że to tyle będzie grane. Jeszcze nie kupiłem żadnej gry na Switcha dwójkę. Kurna, full spontan, kurna. Już poszedłem list wysłać, kurde, głupi komiks. Wchodzę do sklepu, czy jest Switch 2? Tak. Biorę. Totalny szok, kurwa, i niedowierzanie, co wam mam powiedzieć. Było, to wziąłem. Chciałem kupić Switcha 2, mówiłem na live'ach o tym. Mam dużo, dużo, dużo gier na Switcha 1. Na przykład Zeldy mamy, które mogę zupgrade'ować. Zaraz prawdopodobnie będę siedział na dupie przed kompem i szukał, kurna, gdzie mogę Cyberpunka kupić. <laughs> W okolicy mam jeszcze MediaMarkta, wam powiem. I zaraz go prawdopodobnie odwiedzę. <laughs> To by było tyle, na razie, hej, ale mam kurwa dzień.